Ależ mamy piękne 0000 V6 TDI 2.7 A5 i mamy co?
Problem z DPF-em. Jest zatkany, teraz jeszcze pokażemy.
Widzicie?
Masa sadzy 40 i prawie 2 gramy i ciśnienie na wolnych obrotach 42
Tak, to nas tak naprawdę, jeżeli chodzi o czyszczenie, naszym urządzeniem nie interesuje, tylko czujnik, tak, dokładnie.
ciśnienie. Jeszcze teraz dodam gazu. Ponad 200, naprawdę bardzo dużo.
I w nasz wąż, który wychodzi, zawór zwrotny, wpinamy się, czujnik różnicy ciśnień.
Wpinamy się.
Teraz musimy go wyłączyć, bo będziemy namaczali. Płyn już żeśmy zalali, jeden do namaczania. Ok. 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 I teraz co mniej więcej 4 minuty będzie podawana część preparatu. Włącz silnik i odczekaj 5 minut, więc musimy zablokować mu, uruchomić i ustawić 2,5 tysiąca obrotów. Piana party zaczyna się. Zakończyliśmy pierwszy etap, czyli namaczanie. Będziemy teraz płukali. Preparat numer 2. Mamy to. I start. No i to już takiej ładnej białej piany to nie mamy. Podpięliśmy jeszcze, trzeba jechać na jazdę testową. I zobaczcie, na wolnych obrotach mamy 6,8, a pamiętacie, co było pod obciążeniem? 200.
Mniej więcej 10 razy więcej było.
Czyli 10 razy mniej mamy. Dobra, jeszcze się przejedziemy. On musi się teraz samoczynnie wypalić i to będzie zakończenie procedury czyszczenia filtra DPF w tym samochodzie. Jak widać na załączonym obrazku, przebiegło to całkiem spektakularnie. Dobra, nara, powodzenia. Pamiętajcie, że zawsze trzeba jeszcze osuszyć filtr na sam koniec.